Ogółem to Chiyo dostała własną animację i rozszerzenie. W jakim uniwersum jesteśmy, że to się stało, to nie wiem, ale nie powiem, że strasznie mnie to zaskoczyło. Robiąc film o Oni, myślałem, że ten temat będzie już skończony, bo wydawał się on całkiem spójny i w miarę okej zakończony, ale widać, że Hoyo chciało rozjaśnić jedyną tajemnicę, która została. Czy dobrze to zrobili i czy przypadkiem się nie wywrócili, waląc głową o beton, to się jeszcze okaże, ale w tym filmie omówimy sobie nowe rzeczy, które idą za ostatnią animacją z Inazumy. Jeśli ciekawi was, kim w ogóle jest Chiyo i czemu jest ona taka, jaka jest na tym trailerze, to zrobiłem cały osobny film o Oni w Genshinie, ale tutaj też po szybko to wytłumaczę. Jeśli wam się spodoba, to możecie zostawić lajka, suba i komentarz, a teraz przejdźmy dalej. Na początku, abyście w ogóle zrozumieli, o co chodzi w tym filmie i w tej animacji, muszę wam przedstawić historię Mikoshi Chiyo, bo to ona odgrywa tutaj główną rolę. Więc możecie przygotować sobie jakiś popcorn czy coś. Pierwszy raz poznaliśmy Chiyo już 3 lata temu w aktualizacji 2.1, kiedy to dostaliśmy tą oto animację. Przedstawiała ona nam historię Ei oraz jej trzech przyjaciół, którzy wszyscy zginęli podczas kataklizmu. O Sasayurim oraz Kitsune Saigu nie będziemy mówić w tym filmie, bo jest to materiał na kolejny odcinek, ale za to skupimy się na tej dwójce pośrodku. Pewnie już wiecie, że są to Ei oraz właśnie Chiyo. Po tym beztroskim obrazku możemy zobaczyć, że Chiyo oraz Ei byli blisko i szczerze mówiąc, to z tego była ona najbardziej znana. Poza tym należała ona do Mikoshi klanu, który był znany z tego, że składał się on w większości z Oni. Skłamałbym, mówiąc, że ten klan jest jakoś bardzo znaczący. Aktualnie nie ma on za dużo wspólnego z Oni i pochodzą z niego może dwa NPC-ty. No ale jednak warto wspomnieć o tym, że Mikoshi Chiyo była z Mikoshi klanu. I to tak naprawdę tyle z tego, co wiemy z przeszłości Chiyo, z tego, co było przed tymi dwoma animacjami. Ale to właśnie to, co się w nich dzieje, jest tą najciekawszą częścią historii Chiyo, więc nie dziwię się, że to akurat to zanimowali. A co konkretnie dzieje się w tych animacjach, zapytacie? Zarówno w tej starej, jak i tej nowej widzimy te same wydarzenia, tylko w tej nowszej wszystkie reflektory są na Chiyo, kiedy w tej starej mieliśmy co do niej tylko kilkusekundową scenę. Wydarzenia, które widzimy, mają miejsce podczas kataklizmu, kiedy to cały Teyvat zmagał się z najeźdźcami w postaci Abyssu. Inazuma nie była od tego wyjątkiem i ona także musiała stawić czoła tej niepojętej sile. Jako przyjaciółka Ei, Chiyo pomagała jej w obronie Inazumy, ponieważ była ona także wojowniczką i najprawdopodobniej jednym z najsilniejszych oni w historii. Jednak tak jak widzicie, Chiyo po pewnym czasie niestety poległa w walce. Ale czy na pewno? Zobaczmy. Podczas jednej bitwy przeciwko Abyssowi Chiyo została pożarta przez potwora znanego jako Bestia Grzechu z ciałem tygrysa oraz ogonem węża. Jednak po czasie udało się jej wyswobodzić z żołądka bestii. Pomimo tego, czas spędzony w środku wielkiej abysowej bestii zniszczył ją na tyle, że można powiedzieć, że po prostu oszalała. Widziała na własne oczy, jak jej komradzi byli rozszarpywani przez bestię, co już pewnie zniszczyło jej psychikę, ale poza tym została ona skażona głębokim grzechem, jak to jest opisane na wiki. To wszystko doprowadziło do tego, że Chiyo wróciła z pola bitwy jako kompletnie inna osoba, zatracona w bitwie i szaleństwie. I tutaj zaczyna się to rozszerzenie, które dostaliśmy, bo wcześniej kontynuacja tej historii była taka, że Chiyo wracając z tej bitwy chciała po prostu zabić Ei, ale najnowsza animacja rozszerza nam to, co się rzeczywiście stało po tym, jak Chiyo wróciła. Bo jest trochę inaczej, niż wcześniej myśleliśmy. Teraz wiemy, że to nie Chiyo samowolnie wróciła do Shogunatu, aby zabić Ei. To jego żołnierze ją odnaleźli na polu bitwy i po tym, jak została ona z powrotem sprowadzona do miasta Inazumy, Ei próbowała znaleźć lekarstwo na jej szaleństwo. Próbowali oni wiele, współpracowali nawet z Mizuki, jeśli przyjmiemy, że to jest ona, ale to także nie przyniosło żadnych rezultatów. Nad Chiyo ciągle ciążyła abysowa bestia grzechu, którą widziała w każdym zakamarku, nawet w jej własnych synach. Ta klątwa doprowadziła do tego, że w pewnym momencie skierowała ona swoje ostrze w stronę Ei, wierząc, że w ten sposób uratuje ją przed bestią grzechu. Chiyo mogła w ten sposób myśleć, lecz w rzeczywistości jej szaleństwo doprowadziło do tego, że chciała zabić samą Ei. Pomimo tego, że Chiyo nie była byle kim, to jednak nie mierzyła się siłą z Ei, przez co przegrała tą bitwę. Miała ona miejsce na górze Yugou, na której Ei użyła swojego popisowego ataku Musou no Hitotachi, przycinając tę górę w pół. Jak możecie się spodziewać, takie mocne pierdzielnięcie poskładało Chiyo w pół, lecz w tym momencie wyczuwam niezgodność z tym, co jest na tym trailerze i tym, co mieliśmy wcześniej. Bo tutaj widzimy, jak Ei używa Musou no Hitotachi, wyswobadzając Chiyo od bestii grzechu. Po tym przechodzi ona do pamiętnego ogrodu, w którym spotyka swoich przyjaciół, ale w kopu jest w tym, że chociażby taki Sasayuri też powinien już nie żyć, a jednak go tutaj widzimy. Oczywiście jest to po prostu pośmiertna wizja Chiyo, w której wraca ona do swoich przyjaciół bez żadnej klątwy czy szaleństwa. Potwierdzają to słowa samej Ei, która żegna się z Chiyo, mówiąc śpi w pokoju. Potem ukazuje nam się scena, w której róg Chiyo znika w rękach Ei, w tym samym miejscu, gdzie odbywał się ten piknik.
No i z tej części animacji można wywnioskować, że to Ei zabiła Chiyo podczas ich bitwy. Może do tego nawiązywać moment, w którym ta podaje rękę Chiyo po tym, jak użyła Musou no Hitotachi. No i nie byłoby powodu, żeby tak nie myśleć, gdyby nie jeden szczegół. Bowiem wcześniej, przed wyjściem tej animacji, mieliśmy zgoła inne informacje dotyczące tego, jak skończyła się bitwa między Chiyo a Ei. Wcześniej wiedzieliśmy, że sama Ei jej nie zabiła, tylko jedynie mocno okaleczyła, odcinając jej prawą rękę oraz jeden z jej rogów. Po tym Chiyo miała uciec i od tego momentu słuch o niej zaginął. Było kilka teorii o tym, jak Chiyo mogła skończyć po przegranej bitwie z Ei. Jedną z moich ulubionych była ta, w której Chiyo miała zostać zabita przez Magu Kenkiego. Ale Wiki podaje też takie możliwości, jak chociażby to, że Chiyo miałaby zostać zamordowana z polecenia innych inazumowych klanów. Jednak to by się wykluczało z najnowszą animacją, która bardzo wskazuje na to, że Chiyo umarła na miejscu po potężnym ataku Ei. No i co tutaj myśleć? Najprawdopodobniej to wersja z najnowszej animacji jest tą prawidłową, bo w końcu jest najbardziej aktualna, ale nie jestem pewien, czy mi się ona podoba. Myślę, że poprzednia wersja, w której Ei jednak decyduje się oszczędzić życie Chiyo i dać jej uciec, bardziej pasowała do jej charakteru i tego, że nadal nie mogła się pogodzić z tym, że kataklizm odbiera jej kolejną przyjaciółkę. Bo to jest akurat pewne. Ei bardzo chciała ją uratować, ponieważ wiedziała, jak skończył Sasayuri i nie chciała, aby kolejna jej bliska osoba odeszła. To by się łączyło z tym, że finalnie dała jej żyć, tak jak to miało miejsce we wcześniejszej historii. Z jakiegoś powodu ta część w historii Chiyo została zmieniona i bardzo ukrócona, ponieważ te wszystkie teorie wydawały mi się o wiele ciekawsze niż po prostu to, że Chiyo umarła na miejscu. Moim zdaniem o wiele fajniejszym smaczkiem by było to, gdyby Chiyo rzeczywiście umarła od na przykład Magu Kenkiego, czyli de facto swojego syna. Ale te spekulacje niestety nie mają już sensu, skoro dostaliśmy tego teasera, który wszystko namieszał. Chyba że źle go rozumiem i nie chodzi w nim o to, że to Ei zabiła Chiyo, ale sorry, ten teaser na to bardzo wskazuje, więc albo rzeczywiście Hoyo zrobiło coś, co się wyklucza ze wcześniejszym lore, albo jestem cymbałem i źle interpretuję tą scenę. Albo po prostu Hoyo zmieniło przebieg wydarzeń tak, aby nie było tej niepewności, co się stało z Chiyo, chociaż jeśli już tak by mieli robić, to nie wiem, czy nie lepiej by było po prostu rozwinąć ten wątek, niż go skracać. Ja sam te 5 miesięcy temu, kiedy robiłem film o Oni, zainteresowałem się historią Chiyo i niestety muszę przyznać, że jestem trochę rozczarowany. Oczywiście fajnie, że są tworzone animacje do mniej znanych postaci, takich jak Chiyo, Lecz kiedy pierwszy raz włączyłem ten film, najbardziej oczekiwałem właśnie wyjaśnienia tego, co się z nią stało. Zamiast tego dostałem jedynie ukrócenie tego wątku, co jest dla mnie rozczarowujące. Ale jak już mówiłem, doceniam to, że Hoyo zanimowało tą historię, bo myślę, że Chiyo jak najbardziej na to zasługuje, bo Przyjaciele Ei to wątek, który był często poruszany w historii Inazumy, lecz pomimo tego nie mieliśmy za dużo jego wizualnych reprezentacji. Ta trójka serio odgrywała duże role w Inazumie przed i podczas kataklizmu i należy im się większe rozwinięcie. Teraz czekam na animację dla Sasayuriego oraz Kitsune Saigu. Mam nadzieję, że kiedyś je dostaniemy. A jeśli to się stanie, to oczywiście je dla was omówię, więc jeśli nie chcecie tego przegapić, to zostawcie suba na kanale. Powoli zbliżamy się do tysiaka i doceniłbym pomoc w osiągnięciu tego progu. I myślę, że to by było na tyle z tego materiału. Jeśli wam się on spodobał, to oczywiście zostawcie lajka. Napiszcie komentarz o tym, co wolicie. Wersję z najnowszego trailera, czy może to, co mieliśmy wcześniej. I czy w ogóle podobał wam się ten trailer. Oczywiście, tak jak zwykle, możecie wpaść na mojego Twittera, do którego link jest w opisie. Koniecznie obejrzyjcie film o Oni z ekranu końcowego, bo dodaje on dużo kontekstu do tego materiału. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.